Każdy zagorzały fan, który chciał udowodnić mit, czy jest prawdziwy czy nie, po prostu zaglądał do plików gry. Żaden z graczy nigdzie nie znalazł w nich zdeformowanego pieszego, ale to nie powstrzymało graczy od stwierdzenia, że go spotkali. Zdeformowanego modelu nigdy nie znaleziono pośród reszty modeli trzy D, ale niektórzy mówią, że plik mógł zostać zaszyfrowany i głęboko zapakowany w pliku audio lub pliku tekstory jako zniekształcony, trudny do odczytania tekst. Gracze wyjaśnili, że model miałby nosić rozdartą, szarą koszulę, rozdarte ciemnoczerwone jeansy, mieć wystającą szczękę do przodu z brakującymi zębami, twarz o wyglądzie jakby roztopionej, opadnięte niżej niż normalnie, oczy, które były całkowicie czarne, nos, który wyglądał, jakby został osunięty i źle zszyty z powrotem. Były dwa sposoby, aby móc spotkać ciężko okryty model w grze. Dwukropek gwiazdka należy iść przez całą drogę aż do drzwi frontowych budynku Marco S. Bistro, rzucić w nie granatem, oddalić się na tyle, aby zdrowie spadło do jeden minus trzy, nie wiem czy jeden slash trzy czy jeden minus trzy punktów zdrowia. Po wybuchu podejść z powrotem do drzwi i stać przed nimi około dwie minuty, wtedy spadnie się pod mapę, a następnie pojawi się w małym pokoju, w którym stoi właśnie nasz zdeformowany pieszy. Gwiazdka trzeba wykonać misję Robble, zabijając jednego gościa pięściami, innego kijem baseballowym, a resztę w jakiś sposób zmusić do utonięcia. Po tej akcji trzeba wrócić do Portland i stanąć przed drzwiami frontowymi przy budynku Marco S. Bistro. Po kilku sekundach przeteleportuje nas do małego pokoju, w którym spotka się zniekształconego pieszego. Niektórzy gracze twierdzili, że pieszy stał w jednym miejscu i w ogóle się nie ruszał. Za to inni twierdzili, że pieszy podejdzie do ciebie i zacznie cię okładać z pięści i odejmie osiemdziesiąt procent zdrowia, nawet przy pełnym pancerzu. Powiedziano również, że atakowanie go nic mu nie robi, ale jeśli ewentualnie będziesz go okładał pięściami, opadnie i wyda z siebie bardzo głębokie och. Potem wstanie na nogi, strzelanie do niego będzie zmuszać go do cofnięcia się, ale to nie spowoduje, że będzie krwawić.